Bardzo dużo usłyszeliśmy teraz o tym, że trzeba rozmawiać ze sobą, że to jest jakby podstawa rozwiązywania też wszelkich trudności. No ale właśnie, rozmawiamy ze sobą, ale są małżeństwa, są pary, które mają bardzo duży problem ze wzajemną komunikacją. Skąd takie problemy się najczęściej pojawiają? Może tutaj Państwo Janowscy jako pierwsi też.
Mhm. Proszę Państwa, warto jest sobie uświadomić, że nikt nas nie uczy rozmowy. Ludzie mają takie, takie mamy wyobrażenie, tak, w domu, mają takie wyobrażenie, że przecież mówimy.
Czasem w domu.
Wszyscy w sposób naturalny uczymy się języka i potrafimy porozumiewać się mową. Natomiast nie potrafimy się komunikować, nie potrafimy ze sobą rozmawiać. My również z moim mężem w pewnym momencie zorientowaliśmy się, że ja mówię coś do mojego męża, a on zupełnie coś innego słyszy. On mówi, a ja też zupełnie coś innego słyszę. My siebie nie słuchamy nawzajem, my siebie nawzajem nie rozumiemy. Nie umiemy na przykład mówić o naszych emocjach, bo w ogóle nie jesteśmy świadomi tego, że jakieś emocje nami targają. Nie umiemy mówić o naszych potrzebach, bo nie mamy świadomości tych potrzeb. Chcę powiedzieć, że szczególnie dla mężczyzn, to tak z naszej pracy wynika, mówienie o potrzebach jest wręcz wstydliwe. Wiecie Państwo, jak w mediacji my nazywamy ludziom ich emocje, ich potrzeby, bo chodzi o to, żeby teraz druga osoba, druga strona usłyszała, że ten partner ma takie potrzeby, że to, że on pragnie czegoś, to nie wynika, że, on, że mówi, że czegoś chce, to nie wynika z jego egoizmu, nie wynika z jego głupoty, tylko z potrzeby, z tego, że on jest tak skonstruowany i potrzebuje czegoś do szczęścia. I kiedy na przykład pan narzeka, że wracam do domu i zmęczony po pracy, biorę się i naprawiam szafki, i konstruuję szafę, a moja żona zrzędzi i zrzędzi. I wtedy mówimy, widzimy, że pan potrzebuje docenienia. A pan mówi, nie, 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 ja niczego nie potrzebuję. No i, ale i za chwilę mówi znowu, że no ale ja w taki jeszcze i śmiecie wyrzucę, i zakupy zrobiłem, i udało mi się, specjalnie pojechałem do innego miasta, żeby załatwić taniej, kupić, a mojej żonie tylko wszystko nie tak. Proszę pana, pan potrzebuje, żeby pana żona zobaczyła to, żeby pana żona to doceniła. Nie, ja nie potrzebuję, ja niczego nie potrzebuję. Niech ona tylko nie zrzędzi.
Czyli wiecie Państwo, ta obrona przed tym, żeby teraz uświadamiać sobie, że wszyscy mamy potrzeby i że tak naprawdę, kiedy chcemy, żeby druga, druga strona, nasz partner, nasz małżonek zaspokajali te potrzeby, to pierwszą rzeczą jest to, że musimy sobie je uświadomić, a drugą jest to, że musimy mu o nich powiedzieć, bo on się nie domyśli.
Właśnie tu jest ten ważny wątek o domyślaniu się. Ten Marshall, Marshall Rosenberg, twórca Porozumienia bez przemocy, kiedy zaczął swoją pracę, zaczynał od takiego spotykania się z grupą ludzi w domach i, że tak powiem, uczył ich porozumiewania się bez przemocy. I e, jednym z pierwszych spotkań było spotkanie u niego w domu z jego rodzicami i tam różnymi znajomymi, których było dużo dosyć. I kiedy, kiedy rozmawiali właśnie o potrzebach, jego mama wybiegła z pokoju nagle z płaczem i zniknęła. No on ją tam po jakimś czasie odnalazł, co się stało, i ona mówi: dziecko, mówi, drogie, ja z twoim ojcem jestem trzydzieści lat. Ja mam do niego milion pretensji, czego on mi nie dał. A ja mu nie powiedziałam, czego ja chcę. I jakby to jest ten pierwszy moment. Ja Państwu podam taki nasz przykład, z którego się do dzisiaj śmiejemy czasem. Kiedy jest tak, że nie mówimy sobie takiej prawdy o potrzebach. Liczymy na to, że nasz współmałżonek się domyśli, czego my tak naprawdę chcemy i udajemy jakiegoś tam kogoś innego. Ja powiem tak, to było chyba sześć lat temu, wylądowałem w szpitalu po, po ciężkim zawale. No i żona przyjechała, siedzi przy łóżku jeden dzień, potem przyjechała następnego dnia i myślę sobie tak, jest niedziela, w poniedziałek moja żona ma jakieś tam warsztaty jedne, we wtorek ma warsztaty drugie, poza tym pracę w szkole, więc mówię, kurde, no tak jakoś chciałem być taki rycerz trochę i y, mówię do żony, wiesz co, ty masz teraz tak ciężko, to ty może tak nie przyjeżdżaj do mnie codziennie do tego szpitala. Licząc na to, że ona powie, nie no skąd, ja przecież cię tak kocham, że ja tu będę siedziała dzień i noc. A moja żona mówi, dziękuję ci kochanie, dobrze, że tam. Wyobraźcie sobie, że nie przyjechała do mnie chyba ze trzy dni, co po prostu sobie poduszkę prawie zjadłem, no bo to jest taki moment, kiedy otarłem się o śmierć, kiedy bardzo potrzebowałem kogoś bliskiego, kto podtrzyma za rękę, z kim będzie można pogadać i jakoś wzmocnić się, tak? No ale z drugiej strony, skoro sam żonie zaproponowałem, że, żeby nie przyjeżdżała, no to teraz nie powiem, że się rozmyśliłem, tak? No i to jest takie dosyć, powiedziałbym, taka anegdota nasza rodzinna z tego powstała. I w kontrze do tego, w kontrze do tego, taka króciuteńka już, e, mianowicie z, chyba z ostatniej soboty, przedostatniej soboty, mianowicie mamy taki zwyczaj, że w sobotę rano e, chodzimy na taki spacer dwugodzinny mniej więcej na targ.
Chodzimy sobie po tym targu, od stoiska do stoiska, tu sobie kupimy marchewkę, tam sobie kupimy rzodkiewkę, a nie spieszy nam się nigdzie, w ogóle luz. I był taki moment, że żona trochę była chora, trochę się źle czuła i potem mieliśmy jechać kawał drogi na, na, na wykłady wieczorne, gdzieś tam robić, tak jak tutaj z Państwem. I pomyślałem sobie, kurczę, to zrobimy to inaczej. Mówię do niej, słuchaj, ponieważ ty jesteś chora, to ty sobie śpij dalej, a ja sam pójdę na ten targ. No szybciej oblecę, tak, będzie szybko pozałatwiał, co mam pozałatwiać. I że tak, i, i że no mówi, no to dziękuję ci bardzo, no super, bardzo się cieszę. Tylko że kiedy ja jej to mówiłem, to ja tak naprawdę myślałem. To była moja myśl, że ponieważ ja jestem akurat w tym momencie, byłem w lepszej kondycji fizycznej, więc jakby to ty odpocznij, a ja to załatwię, tak? No i tak się też stało. Chodzi o to, że, że w takich sytuacjach warto mówić tak, jak naprawdę jest. To, co myślę, czego ja od ciebie chcę, czego ja od ciebie potrzebuję i wtedy łatwiej się dogadać.
Tylko zobaczcie, w pierwszej sytuacji wydawało się, że też mówimy o potrzebach, ale była przykrość, było nieporozumienie, w zasadzie mogliśmy nawet z tego powodu się bardzo pokłócić, gdybyśmy sobie tego nie wyjaśnili. W drugiej sytuacji, kiedy była prawda o potrzebach, to było miejsce tak naprawdę na głęboką taką ludzką życzliwość i mnie było przyjemnie i mężowi również, bo oboje, zresztą tak jak wszyscy Państwo, mamy też takie potrzeby bycia altruistą, dawania z siebie. I też trzeba to ludziom umożliwić. Tylko ważne jest to, żeby prawdziwie mówić o swoich potrzebach.
Ja chciałbym zwrócić uwagę na inny aspekt komunikacji, kwestie związane z sytuacjami no, takimi trochę stresogennymi, gdzie jest jakaś kłótnia, pada jakieś słowo, nie wiem, jakiś gest. W każdym razie dzieje się coś, co tą drugą osobę rani. I zawsze zastanawiałem się, o co chodzi. Dlaczego małżonka na pewne rzeczy reaguje nerwowo? Przecież nic złego nie powiedziałem. No to, że tam no może trochę się wygłupiłem. No ale przecież to nic wielkiego. No stało się, tak? Źle się zachowałem. Ale dotarło do mnie po pewnym czasie, jak z tej całej sytuacji wyjść i dlaczego ja tego nie rozumiałem. Bo informację zwrotną, którą dostawałem od małżonki, odbierałem filtrując przez siebie, tak? Czyli a tam nic się nie stało i tak dalej. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jak Nie jak ja oceniam subiektywnie przecież swój dany czyn, tylko jak on został oceniony przez moją małżonkę. Jeżeli ona czuje się źle w tej całej sytuacji, zrobiłem jej przykrość, będąc święcie przekonany, że nie zrobiłem nic złego, w tej chwili po ośmiu latach małżeństwa ja już jestem w stanie przeprosić, nawet wiedząc, znaczy będąc dalece,
Przekonałeś.
będąc święcie przekonanym, że mój czyn czy moje słowo absolutnie, no przecież nie miało prawa jej zranić, tak? To w ogóle jest jakaś, przepraszam, pierdoła, tak? Ale skoro dla niej jest to poważna rzecz, jeżeli jest coś, co, co ją dotyka, to trudno, to trzeba przyjąć, po prostu tak jest, przeprosić i nie robić z tego e, większego kłopotu. Natomiast właśnie kwestia e, przetwarzania tych informacji zwrotnych. Jednak trzeba założyć sobie ten pryzmat nie swojej osoby, tylko tej, do której adresowane było słowo, czyn i to ta, ta osoba, do tej osoby patrzeć przez daną sytuację, na daną sytuację oczami tej właśnie drugiej, drugiej, drugiej strony.
Ale niestety my jeszcze jesteśmy młodym małżeństwem z niewielkim stażem i tych faux pas popełnia się jeszcze sporo. Tak, ja, ja w ogóle mam tendencję...
Proszę się nie łudzić, tak będzie do końca.
Ja zauważyłam, że no skoro mąż coś walnął i to walnął tak, że w pięty poszło, to ja sobie myślę tak, to ja mam cię w nosie za przeproszeniem, nie odzywam się wcale, strzelam takiego klasycznego focha, nie odzywam się przez pół dnia, tudzież dwa dni i, i tyle, ale to chyba nie o to chodzi, to też y, y, trzeba spojrzeć i na siebie, tak? A może ja faktycznie trochę za ostro oceniłam tego męża, a może troszeczkę dystansu. I, i to tak trzeba, ale to, to czasu, przede wszystkim czasu. <laughs> Tego się trzeba nauczyć, tak? Bo każdy z nas jest indywidualistą, każdy chce po swojemu, a, a oceniając przez, przez nasze małżeństwo widzę, że czas weryfikuje wiele rzeczy i, i człowiek tak naprawdę uczy się nawzajem codziennie, każdego dnia i jeszcze może być zaskoczony.
A propos jeszcze tak dopasowania, taki przykład mi przyszedł do głowy. Przecież chodziliśmy ze sobą osiem lat. Doskonale moja małżonka wiedziała, żeniąc się, wychodząc za mnie, wiedziała doskonale, że jestem bałaganiarzem i w zasadzie jak coś mam w ręku...
Ale wtedy bałaganiłeś mamusi, a nie.
No, <laughs> no właśnie, tak? Więc, więc do, do tej pory nasz jeden z głównych kłopotów to jest to, że ja po prostu moje rzeczy, te co trzymam w ręku, mają miejsce tam, gdzie je położyłem właśnie przed chwilą, tak? I, i tutaj dochodzi, ale przecież doskonale wiedziała małżonka o tym, że, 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 że bałaganiarzem jestem, no ale jednak po ślubie jaka zdziwiona, ty bałaganiarz, tak?
Tak, ja nadal oczekuję od męża i wciąż żądam i oczekuję, ale to tylko dlatego, że każdy z nas pracuje, każdy z nas jest zmęczony i oczekuje dlatego, żeby nam było wspólnie łatwiej. Jeśli mąż wespie, wesprze mnie czymś w domu, bo to przede wszystkim chodzi o rzeczy w domu, bo jeśli chodzi o dzieci, o, o logistykę, o której wspominałam wcześniej, to jakoś się dogadujemy, jeszcze mamy gdzieś tam w zanadrzu trzecie osoby, które nas wspierają i jest okej. Ale największe konflikty, no może nie konflikty, ale takie niedotarcia wychodzą właśnie przy pracach domowych, kiedy ja e, oczekuję i bardzo często właśnie myślę, że mąż się domyśli, <laughs> a nie domyśli się, trzeba nazwać rzeczy po imieniu, żeby mnie wspierał, tak? Dosłownie i, i nie tak mentalnie, tylko kochanie, ty dasz radę, jeszcze tylko ci została kuchnia i łazienka. Nie, nie. Ja, ja oczekuję, że on założy gumowe rękawice i też mi pomoże. A wiem, że potrafi.
Ale
To nie jest tak, że on nie potrafi. Wiem, że potrafi, bo nieraz to udowodnił.
a, a, a wyobraźcie sobie Państwo, że na to wszystko nakłada się jeszcze historia.
Także dlatego żądam.
To znaczy, jak człowiek nie wyniesie śmieci, to nagle przypominają się wszystkie niewyniesione śmieci do tej pory, o które, no, o które prosiłam i musiałam wynieść sam.
Te na balkonie też.
To i z odkurzaniem, i z myciem podłóg, i z, różny, taki, z różnymi tego typu czynnościami jest. Także robi się kolorowo, jak się to cała sytuacja tak rozkręci później w tym.